Cześć, jesteśmy w Rytmie Krakowa.
W związku ze zbliżającymi się wyborami 7 kwietnia
Przygotowaliśmy dla Was serię wywiadów z kandydatami na prezydenta miasta Krakowa.
Zapraszamy do oglądania.
Dobra.
Cześć, jestem Aleks.
Cześć, nazywam się Natasza.
I dzisiaj będziemy rozmawiać z kandydatem na prezydenta miasta Krakowa, Aleksandrem Miszalskim. Dzień dobry.
Cześć, jestem Aleksander. <laughs>
Więc zacznijmy może od krótkich pytań tak czy nie. Metro w Krakowie.
Tak.
Czy czuje się pan pewny wygranej?
Tak.
Szkolne budżety obywatelskie?
Tak.
Strefa czystego transportu?
Tak, aczkolwiek to bardziej skomplikowane.
Tanie mieszkania dla studentów?
Tak.
To może teraz już przejdźmy do treściwych pytań. Czy uważa się pan za kandydata lepszego od innych? Idealnego?
Uważam się za kandydata najlepszego z tych, którzy są. I to nie chodzi o to, żeby się wartościować, że ktoś jest gorszy, ktoś lepszy, ale uważam, że mam te wszystkie kompetencje, które są potrzebne i tak mogę wykazać swoją przewagę nad każdym z kandydatów w pewnych aspektach.
To może jakie doświadczenie, które nabył pan jako poseł, może się panu przydać właśnie jako prezydent miasta Krakowa?
To ja bym powiedział, że nie tylko właśnie doświadczenie jako poseł mnie do tego predestynuje, tylko po pierwsze droga od samorządu do Sejmu, bo byłem najpierw radnym dzielnicy Stare Miasto przez dwie kadencje, później radnym miasta również przez dwie kadencje, niepełne wprawdzie, bo poszedłem do Sejmu i później dopiero posłem. Więc to jest jakby doświadczenie na każdym szczeblu. Wiem, jak te problemy się rodzą, że tak powiem, najbliżej mieszkańców, ale później też jak je rozwiązywać z poziomu Rady Miasta, a jak z poziomu poselskiego można pomóc, więc całą tą ścieżkę przeszedłem. I to odróżnia mnie od większości kandydatów. Co więcej, mam doświadczenie zarządcze, bo przez 20 parę lat prowadziłem firmę, którą zbudowałem od zera, nie za pieniądze pożyczone od taty, ani darowiznę, tylko po prostu od samego zera. A to jednak kształtuje charakter, jak w wieku 20 lat buduje się firmę ze znajomymi, z przyjaciółmi i ta firma doszła do stanu, w którym pracowało tam paręset osób. Ja już tych udziałów nie mam, bo stwierdziłem, że jeżeli na poważnie kandyduję <clears throat> na funkcję prezydenta, to nie chcę, żeby ktoś właśnie gdzieś tam szukał jakichś powiązań biznesowych. Natomiast działaliśmy od Rygi i Wilna aż po Florencję i Wenecję. W związku z tym mamy również doświadczenie międzynarodowe. To były i hotele, i hostele, i transport, i biura podróży, więc takie dosyć kompleksowe doświadczenie po prostu w zarządzaniu dużym organizmem, w finansach, w informatyzacji, w HR-ach, w marketingu, bo w zasadzie to ze wspólnikami tak się dzieliliśmy, że każdy coś tam ogarniał, ale ja głównie zajmowałem się tymi trzema rzeczami, więc to też uważam, że Dodaje mojej kandydaturze trochę jakby doświadczenia.
To na pewno się przyda.
No oprócz tego jestem też dosyć wszechstronnie wykształcony, bo skończyłem trzy uczelnie ekonomiczny, socjologię na UJ i turystykę na AWF-ie, no i doktorat też z zarządzania. W związku z tym, no już nie mówiąc oczywiście o różnych cechach osobowościowych, to już tak trochę pół żartem, pół serio. No wiadomo, że każdy, kto startuje, uważa się za najlepszego kandydata. Natomiast oczywiście nie chciałbym dyskredytować innych, bo oni też mają swoje bardzo dobre cechy.
To właśnie może przejdźmy do następnego pytania. Po jednej zalecie kontrkandydatów pana w tych wyborach.
Po jednej zalecie kontrkandydatów. No to proszę dawajcie nazwiska, ja będę
Tak. To może zaczniemy od pana Gibały.
Zaleta? Dam dwie. Jest dobrze zorganizowany i bardzo zasobny.
Bardzo sobie, dobrze. To może teraz pan Komarewicz.
Na miasto. Był przewodniczącym Rady Miasta, więc tutaj problematykę dosyć dobrze ogarnia.
To może pan Mazur.
Bardzo wykształcony, z takim obyciem profesorskim.
Pan Kmita.
Lubię go.
<laughs> Pan Berkowicz.
Proprzedsiębiorczy.
Przedsiębiorcy i pan Kulig na końcu.
No, doświadczenie urzędu.
Dokładnie. Teraz może po jednej wadzie.
Czyli każdemu jednak coś po jednej wadzie.
Po jednej wadzie, tak.
No to po kolei znowu od
To może teraz od tyłu, od pana Kuliga skończyliśmy, to teraz zaczniemy.
pan Kulig, autokratyczny.
Pan Berkowicz.
Wszystkie poglądy poza gospodarką.
Pan Komarewicz.
No dopiero dostał się do Sejmu. 3 miesiące, ja to przynajmniej jestem jedną kadencję, on dopiero poszedł do Sejmu, żeby coś tam zrobić i już chce wracać.
<laughs> Poprzedniej kadencji, tak. Pan Kmita.
Tu mógłbym mówić dłużej. Nie dość, że jest z PiSu, to jest Olkusza.
<laughs> To już w ogóle. Teraz jeszcze został pan Gibała
Też mógłbym sporo powiedzieć, ale jak jedna, to jedna. Mało empatyczny.
i pan Mazur.
Nie ma doświadczenia politycznego.
To może teraz, jakiej zmiany Pan uważa, że Kraków potrzebuje najbardziej?
Najbardziej to potrzebujemy, o Jezus, tu jest tak strasznie dużo tych zmian, że jedna to będzie ciężko wymyślić, ale dobrze, powiedzmy, że system transportowy jest chyba tą zmianą, którą najbardziej potrzebujemy, ale system planowania również, a Wykorzystanie potencjału gospodarczego Krakowa również. Ciężko jest wybrać jedną, jedyną, bo to po prostu to jest po pierwsze efekt naczyń połączonych, po drugie naprawdę mamy w wielu miejscach, w wielu obszarach te zaległości. No ale gdybym miał wybrać jedną, jedyną, to chyba jednak system transportowy.
System transportowy, dobrze. To może teraz dlaczego pan kocha Kraków? Pojawiało się to hasło w pana tutaj promocji jako kandydata. To może dlaczego?
Nie no, kocham Kraków, bo zacznijmy od tego, że jestem krakowianinem od urodzenia, 43 lata życia tutaj. Tutaj chodziłem do jednej szkoły, i do podstawówki, i do liceum i studiowałem. Tutaj grałem sobie w piłę w Wieczystej. Tutaj mam rodzinę, mam przyjaciół, mam żonę, mam swojego psa. Mieszkałem w 5 krakowskich w sumie dzielnicach, więc trochę zwiedziłem ten Kraków. Jak Bronisław Komorowski mówił, że jest z całej Polski, to ja trochę jestem z całego Krakowa. No po prostu to są sentymenty, to są doświadczenia życiowe, to jest bliskość tego miasta, no i też piękno jego oczywiście, bo ja po prostu je kocham nie tylko za to, co tutaj przeżyłem, ale za to, jakie ono jest, czyli za rynek, chociaż za rynek czasami mniej, bo ten rynek się, no różnie, różnie tam jest w tej chwili, za Kazimierz, za Podgórze, za nawet te parki, których nie mamy zbyt dużo, ale jednak jakieś tam są i z niektórymi wiążą się sentymenty, za moje liceum, za dwójeczkę. Jest tego trochę, ale za kulturę też, za przedsiębiorstwa, które tutaj, za przedsiębiorców, za ludzi kreatywnych, którzy tutaj pracują, tworzą to miasto. Myślę, że jest mnóstwo powodów.
To może przejdźmy teraz do pytań o program. Więc wielokrotnie się pojawia tematyka kobiet w pańskim programie, więc jakie rozwiązania proponuje pan?
Mhm. Dla kobiet.
Tak.
Cały program jest już na stronie, więc tam można sobie sprawdzić. Na pewno, znaczy po pierwsze, wszystkie rozwiązania są i dla kobiet, i dla mężczyzn. A jeżeli mamy mówić o takich, które są bardziej dla kobiet niż dla mężczyzn, no to wydaje mi się, że po pierwsze bezpłatne żłobki, bo to może bardziej dotyczyć kobiet, które z tymi małymi dziećmi się najczęściej opiekują. Po drugie to jest oczywiście utrzymanie pełnomocnika do spraw równego traktowania, ale też powołanie pełnomocnika do spraw przeciwdziałania przemocy. Po trzecie, to jest kwestia walki o równość płac w urzędzie generalnie, bo to jakby wiąże się oczywiście z pełnomocnikiem, ale też mówimy o tym, żeby po prostu w urzędzie starać się te płace wyrównać. Po czwarte, to jest kwestia promocji kobiet przedsiębiorczych i rozwiązań takich, które będą szkoleń, kursów, które będą te kobiety, bo ja w ogóle u nas w firmie najczęściej kobiety były menadżerkami, bo po prostu raz, że turystyka jest może taką też branżą, gdzie więcej jest kobiet, ale Też kobiety mają takie zdolności różne, którymi niekoniecznie mężczyźni się wykazują, na przykład organizacja pracy. I to bardzo ceniliśmy zawsze, więc ja w urzędzie również będę chciał stawiać na kobiety. Jeszcze właśnie mi się przypomniał dwa aspekty. To jest ten gabinet ginekologiczny miejski 24H, dostępny bezpłatny oczywiście, bez klauzuli sumienia. I jeszcze właśnie trzeba zadbać o bezpieczeństwo kobiet w taksówkach, bo tutaj jest problem z Boltem. Może źle, że wymieniłem jakąś nazwę firmy, ale generalnie z przewozami tymi tańszymi jest czasem problem z bezpieczeństwem i tutaj też właśnie nie wiem, kiedy to puścicie, ale za 2 dni będzie posłanka Gajewska, <laughs> więc może się uda i będziemy też o tym mówić.
Nazwę. <laughs> Ogólnie, z kategorii. Może się uda <laughs> zdążyć w 2 dni.
O tych wszystkich sprawach kobiecych w czwartek. Ola Gajewska się bardzo angażuje w te sprawy. No ale oczywiście też trzeba mówić o tych sprawach dla starszych kobiet, bo na przykład była u nas pani minister Okła-Drewnowicz i mówiliśmy o polityce senioralnej i o tym, przepraszam, i o tym, że w sprawie starszych kobiet, to jest na przykład kwestia wykluczenia piątego piętra, to jest kwestia braku toalet publicznych w parkach, to jest kwestia opieki zindywidualizowanej w domach, po to, żeby starsi panowie i panie nie musieli lądować w DPS-ach. Więc mamy taki szeroki program też senioralny, no, dla i kobiet, i mężczyzn, ale ponieważ kobiety żyją średnio dłużej, no to to często jest właśnie problem dla kobiet.
Tu wspomina Pan o komunikacji miejskiej, jak kluczowa jest dla rozwoju Krakowa. To jakie rozwiązania w tej kategorii Pan przewiduje? Już zapowiedział się Pan, że metro na tak.
Mhm.
I co więcej Pan widzi?
No, komunikacja jest kluczowa, bo komunikacja, transport to jest zawsze taki system, taki krwiobieg. Krwiobieg zarówno państwa, jak i miasta. Oprócz metra, które jest oczywiście kluczowe, natomiast też nie ma co opowiadać niestworzonych historii. Metro, nie zbudujemy metra bez budżetu spoza miasta. Metro, koszt jednej linii to jest 11 miliardów złotych, tak się szacuje. Budżet miasta inwestycyjny roczny to jest miliard złotych. W związku z tym musielibyśmy 11 lat nie budować nic innego, żeby zbudować metro. Więc jak niektórzy kandydaci mówią, w zasadzie jeden kandydat chyba tak powiedział, że lekkie metro to wybuduje z budżetu miasta, a na cięższe to trzeba będzie pozyskać środki, to nie policzył tego dobrze, ponieważ lekkiego też nie wybudujemy z budżetu miasta. A tu, no sam koszt budowy tuneli to jest połowa tej kwoty, plus trzeba dodać później tabor. Więc metro tak, ale musimy pozyskać na to środki z budżetu centralnego. Zapomniałem dodać o tej swojej zalecie, że akurat jeżeli chodzi o rząd polski, to znam w zasadzie cały jego skład i na pewno będzie mi dużo łatwiej o różne środki finansowe dla Krakowa zabiegać. Bo no po prostu wiem, do kogo i z czym pójść, jak przekonać.
Oprócz metra to jest kwestia kolei, szybkiej kolei aglomeracyjnej, to jest oczywiście kwestia województwa, ale miasto może tutaj pomóc. Miasto może pomóc no, naciskając, budując przystanki, lobbując, ale też jakby współpracując. Tak? Musimy zwiększyć częstotliwość tych przejazdów, musimy wypromować kolej miejską, musimy mieć więcej przystanków, bo w tej chwili trochę brakuje, na przykład Prądnik Czerwony, na przykład Nowa Huta. I wtedy ten system może, i parkingi park and ride. Wtedy ten system może działać spójnie. Jak się połączy z jednej strony budowę tych tuneli pod centrum, z drugiej strony tą kolej aglomeracyjną, która w tej chwili no, jeździ, ale jednak no, za rzadko przede wszystkim, za rzadko i nie ma parkingów park and ride, to wtedy to może działać spójnie. Oczywiście tramwaje trzeba również rozwijać. Raczej jestem zwolennikiem rozwijania tramwajów w centrum, tak żeby tam, gdzie będzie dalej jednak jechało szybko, a tramwaje są jednak dużo wolniejsze.
Mhm.
No ja jestem fanem rowerów, więc ja jeżdżę na rowerze codziennie i dlatego uważam, że sieć rowerową też trzeba rozwijać, chociaż tutaj przede wszystkim skupiłbym się na likwidacji tych czarnych punktów, czyli miejsc, no, przez które nie da się przejechać. Tak, bo jest jedna linia, jest druga, ale gdzieś po środku trzeba przeprowadzić albo po prostu przejechać drogą.
Mhm.
Nie wiem, czy wszystko wymieniłem: kolej, tramwaje, metro, parkingi park and ride, rowery. No tak zasadniczo, jeżeli chodzi o jakby cały system, to mniej więcej tak, mniej więcej wszystko.
To mniej więcej wszystko. Dziękuję.
A jakie ekologiczne rozwiązania między innymi w kwestii smogu oraz jakości powietrza Pan proponuje?
Jeżeli chodzi o smog, to do mnie? Czy...
<laughs> Do wszystkich.
<laughs> Jeżeli chodzi o smog, to tak. Poradziliśmy sobie w dużej mierze z likwidacją pieców. W zasadzie wszystkie zostały zlikwidowane, zostało tam dosłownie pojedyncze, ale to niestety nie zmienia faktu, że gminy dookoła Krakowa dalej bardzo kopcą i tak zwany obwarzanek.
Mhm. Obważanek tak zwany.
Więc po pierwsze to jest Czyste Powietrze program, który musi działać sprawnie, efektywnie, to jest oczywiście zadanie rządowe. Natomiast to nie znaczy, że my nie możemy naciskać jako miasto na to, żeby on został zreformowany i usprawniony. Po drugie to jest kwestia no właśnie, strefy czystego transportu, która nie jest dla wszystkich oczywista i są kandydaci, którzy byli za, ale potem się wycofywali jakoś rakiem, a ja dalej będę stać konsekwentnie na stanowisku, że strefa czystego transportu powinna w Krakowie funkcjonować, tylko kluczem do tego, żeby mieszkańcy ją zaakceptowali, jest to, jakich będzie dotyczyć, jakie dopłaty z poziomu rządowego jesteśmy w stanie uzyskać przy zmianie aut, jak wytłumaczymy tą strefę, bo niektórzy myślą, że strefa czystego transportu to znaczy, że tylko elektrykami będziemy jeździć.
Mhm. Mhm.
To jest bzdura. Oczywiście, że nie. Chodzi o wykluczenie tych aut, które najbardziej kopcą, najbardziej trują, czyli o normach najniższych eur. I w dodatku my mamy taką propozycję, żeby dotyczyły tylko nie krakowian. W tym sensie, że jeżeli tam były konkretne okresy czasowe, w których trzeba będzie te auta wymienić.
Mhm.
Te daty powinny dotyczyć tylko nie krakowian, natomiast krakowianie powinni wiedzieć, że już mają sobie takich aut nie kupować. I to jest najważniejsze, żeby po prostu nikt nie wpadał na pomysł ściągnięcia 15-20-letniego diesla z Niemiec, bo te auta najbardziej psują.
Mhm. Wiadomo.
W związku z tym strefa tak, ale rozsądnie, tak żeby jak najniższym kosztem społecznym.
Mhm.
No i to jest ta druga część, czyli z jednej strony likwidacja tych palenisk w oku, z trzeciej strony strefa.
Mhm.
Do tego wszystkiego jest nam też potrzebna ustawa metropolitalna, która może dać nawet 300-400 milionów złotych rocznie na właśnie na przykład wymianę wszystkich pieców w obwarzanku w rok.
Mhm. To faktycznie dofinansowanie jest.
Tak, i to jest, ale to jest jakby inna pula finansów.
Mhm, tak, no tak, nie miejska. To może teraz przejdźmy dla rozwiązań dla osób w naszym wieku, bo jednak wypowiadał się Pan tak trochę dla osób starszych, to jednak tak w okolicach oddychamy, ale mówię jeszcze o poprzednich, które Pan wspominał.
Ale wy nie oddychacie tym powietrzem? <laughs> Okej.
Dla osób tak chodzących do liceum, co Pan przewiduje?
Dla osób chodzących do liceum i studentów.
I studentów też, bo to zaraz będzie nas dotyczyło.
Tak, dokładnie.
Dobra, to po kolei.
Docelowo mniej więcej.
Jeśli chodzi o licea, mówiliśmy o szkolnych budżetach obywatelskich. Zgłosiłem również taki pomysł, żeby powołać rzecznika praw ucznia miejskiego.
Mhm.
W tej chwili jest tak, że część szkół ma rzeczników praw, a część nie. Uważam, że powinien być też jeden rzecznik praw miejskich ucznia, który po prostu w sytuacjach konfliktowych na linii uczeń-nauczyciel byłby taką instancją odwoławczą.
Mhm.
Że jasne, że już nie mamy kurator Nowak, więc jest trochę łatwiej, ale jednak dalej te sytuacje mogą się zdarzać, że jest jakiś konflikt.
No, rozumiem. Mhm.
Postulujemy też i będziemy organizować program przywrócenia stołówek szkolnych. Na pewno no, dla wszystkich uczniów i młodzieży, i młodych, przepraszam, młodzież już nie mówi. Dla młodych jest ważne to, żeby infrastruktura była jak najlepsza. W tej chwili w Krakowie mamy bardzo mało orlików, co prawda jest dużo boisk przyszkolnych, ale te orliki też się czasem przydają, niekoniecznie muszą być przy szkołach, a program rządowy jest, można z niego korzystać, miasto do tej pory nie korzystało.
Mhm. Wiadomo. Mhm.
Również bilet studencki za 365 zł roczny. To jest nasz postulat, no i budowa akademików. To w ogóle jeżeli mówimy o młodych, to mieszkania są w Krakowie strasznie drogie i na wynajem, i na zakup, a dlatego, że po prostu niewiele się buduje, wbrew temu, że jak się buduje, to często nie fajnie, bo ja się zgadzam z tym, że są przykłady No takie mocno patodeweloperskie.
Mhm.
Natomiast w Krakowie proces inwestycyjny trwa dwa razy dłużej niż we Wrocławiu, Gdańsku czy w Warszawie. W związku z tym nie buduje się i nie można potępiać w czambuł wszystkich deweloperów i w ogóle całego procesu inwestycyjnego, bo jak nie będziemy budować w ogóle, to te mieszkania będą jeszcze droższe.
No jeszcze droższe. Mhm. No.
Więc to trzeba po prostu wyważyć i nie robić z tego takiego czarnego PR-u, tylko piętnować oczywiście złe przykłady, ale no starać się jednak myśleć w kategoriach tego, żeby w Krakowie budować, a nie tak jak usłyszałem, że jeden kontrkandydat powiedział, że włączy gminy podkrakowskie do Krakowa i tam będziemy budować. Nie. Te gminy, znam tych wójtów, nie zgodzą się, mieszkańcy też nie chcą być włączeni do Krakowa, mają swoje budżety, tam płacą podatki i na pewno nie chcą być częścią Krakowa w 90%.
Mhm.
Już kiedyś był pan Sasin, który próbował inkorporować gminy podwarszawskie. No jak się to skończyło, wiemy. Więc to jest zły kierunek. Trzeba w Krakowie znaleźć takie tereny, na których będzie się dało budować bez sprzeciwu lokalnych społeczności i z doprowadzeniem kluczowej infrastruktury tam, czyli transportu, przedszkoli, żłobków itd.
Mhm.
Dla akademiki dla młodych, akademiki z KPO. Na to są środki, już rozmawiałem z panem ministrem Gdulą i mamy to w programie i będziemy budować akademiki ze środków rządowych.
Mhm.
W związku z tym Kraków na tym nie ucierpi, a co więcej, rozładujemy trochę popyt, bo studenci będą mogli mieszkać w fajnych, komfortowych akademikach, a będą jakby mniej potrzebowali tych mieszkań, które są na rynku, co zmniejszy ceny dla wszystkich.
Mhm.
Zastanawiam się, czy jeszcze coś dla młodych. Na pewno jeszcze mamy różne postulaty, one są na stronie, ale ponieważ wczoraj ten program opublikowaliśmy, to mogło coś mi jeszcze umknąć.
Na stronie, tak.
W takim razie, czy ma Pan jakieś rozwiązania dla szkół prywatnych? Ponieważ sami chodzimy do szkoły prywatnej i bywało tak jakieś kilka lat temu, że właśnie uczniowie ze szkół prywatnych, pomimo bardzo dobrych wyników, nie otrzymywali nagród, jakie dostawali uczniowie szkół państwowych. I czy ma Pan w związku z tym jakieś...
A jakich nagród?
No, na przykład uznaniowych od prezydenta miasta Krakowa, że szkoły publiczne dostawały takie nagrody i osoby chodzące do szkół publicznych, ale na przykład osoby chodzące do szkół prywatnych były pomijane w większości rankingów. I czy
Szkoły były pomijane, czy uczniowie?
i to, i to, że i szkoły prywatne są dalej brane trochę mniej pod uwagę niż publiczne i też uczniowie są gorzej traktowani pod względem na przykład tej nagrody prezydenta miasta Krakowa.
To ja nie rozumiem tego, szczerze mówiąc. Nie wiem, dlaczego tak jest. Oczywiście nie znajduję w tej chwili za tym argumentów, więc pewnie wypadałoby to zmienić.
Mhm.
<laughs>
Ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, nie wiedziałem o tym, że rzeczywiście takie coś.
Został zakreślony problem przez naszego dyrektora w trakcie rozmowy i kazał, żebyśmy porozmawiali na ten temat.
Okej. No dobrze, dobrze. No ja nie wiem, jaki procent uczniów chodzi do szkół prywatnych, ale pewnie całkiem pokaźny, więc nie rozumiem, dlaczego mieliby być wykluczani.
Prosił.
Skoro to jest równoprawna edukacja, to powinno być to jakoś w miarę zrobione tak, żeby wszyscy byli na równych prawach.
To w takim razie, gdzie pan widzi Kraków pod koniec swojej kadencji?
Pierwszej czy drugiej?
No może drugiej.
<laughs> No nie, to jest zasadnicze pytanie, dlatego, bo ja nawet patrzę w dalszej perspektywie, bo to nie jest tak, że rzeczy, które widzę, które trzeba zmienić, przyniosą efekt w pierwszej czy w drugiej kadencji.
<laughs> To może pierwszej i drugiej.
Część oczywiście, że tak, ale część to jest proces bardzo długotrwały.
Mhm.
Bo ja przede wszystkim z jednej strony wiemy, że Kraków jest takim miastem, które kochamy, które jest bogate w tradycję, w kulturę, mamy zabytki, mamy gołębie, mamy dorożki. To jest piękne. Wszyscy jesteśmy z tego dumni, że się tutaj wychowaliśmy, że te pokolenia krakowian tak się zasłużyły, zbudowały takie piękne miasto. Bez ironii.
Mhm.
Naprawdę uważam, że jest z czego być dumnym. Ale z drugiej strony ja takie mam poczucie i myślę, że mnóstwo osób z młodszego pokolenia, że gdzieś czasem ten Kraków się zatrzymał, że są miasta takie jak Łódź, Wrocław, nawet czasem Poznań, już nie mówiąc o Warszawie, które jeżeli chodzi o rozwój gospodarczy, o taką kreatywność, o pomysły, o innowacje, rozwój startupów, awangardową kulturę, niszową, taką oddolną, no idą do przodu i tam się da, a u nas się nie da, bo nie da się, bo przepisy nie da się, bo plany nie da się, bo coś tam, coś tam.
Mhm.
I dlatego, żeby zmienić to, to trzeba parę lat pracy, żeby to przyniosło ten, na przykład, jeżeli mówimy już o studentach, to jeszcze parę lat temu było 200 tysięcy studentów w Krakowie, teraz jest 120.
Mhm.
I już w tej chwili ja słyszę od pracodawców, od sektora BPO, że i od uczelni wyższych, że oni się boją, że jeżeli tak dalej będzie to postępować, to za jakiś czas nie będzie ani studentów, ani pracowników.
Mhm.
Te wszystkie korporacje, które w tej chwili dają nam najwyższą średnią pensję w Polsce, mogą się z Krakowa wyprowadzić i z Krakowa, i z Polski w ogóle, bo to jest kwestia kosztów pracy, bo to jest kwestia wysokich, znaczy no, niskiej podaży młodych ludzi i wtedy miasto się zacznie zwijać. I na zawsze będzie takim właśnie Krakowem pięknym, ale nie nowoczesnym. Więc zmierzając do finału tej odpowiedzi, Ja przede wszystkim chciałbym, żeby przez te parę lat, obojętnie czy pierwszej, czy drugiej kadencji, oprócz oddawania inwestycji typu właśnie metro, przystanki kolei aglomeracyjnej, parkingi park and ride, te wszystkie transportowe, o których mówimy, oprócz uporania się do końca z problemami smogowymi. Widzę taką wizję, po pierwsze, zielonego miasta, przyjaznego mieszkańcom na miejscu, wyremontowanych chodników, parków miejskich, skwerów, czyli bez wielkich, gigantycznych inwestycji, ale raczej z tymi, które są potrzebne po prostu tam, gdzie mieszkańcy często mówią, że czegoś nie ma.
Mhm.
Że właśnie brakuje ławek, brakuje koszy, brakuje parku, brakuje zieleni, brakuje skweru, brakuje siłowni, ale widzę przede wszystkim zmianę mentalną. Chcę, żeby miasto było miastem, w którym w urzędzie wszystko się da zrobić, w którym inwestor jest dobrze odbierany, w którym w mieście studenci chcą studiować, bo wiedzą, że jest tutaj praca, uczelnie są zadowolone i jakby to chodzi trochę o markę też naszego miasta, o to, żeby każdy wiedział, że w Krakowie to jest po prostu coś takiego, że jest taki kreatywny tygiel kulturowo-innowacyjny, że mamy startupy, że mamy NGOsy, że to wszystko działa, że jest ten trzeci sektor rozwinięty.
Mhm.
Tak, musimy zmienić po prostu trochę mentalność urzędu, że wszystko da się załatwić kontem obywatelskim, że konsultacje działają, że każdy mieszkaniec może kliknąć w internecie i sobie zagłosować, że chce tak albo chce tak, a władze biorą to pod uwagę, a nie robią konsultacje po to, żeby przeprowadzić.
Mhm.
Więc to jest w dużej mierze zmiana mentalności. Ale oczywiście inwestycji trochę też się przyda.
Mhm.
To tak trochę podsumowując, jakby miał Pan wybrać jeden punkt pańskiego programu, który jest najważniejszy dla młodzieży, który by to był?
To ja bym proponował, żebyście wy wybrali.
To ciężko wybrać jeden, ale chcieliśmy się pana zapytać. Na pewno myślę, że mhm.
Nie, no bo ja wymieniłem wszystkie te, które były dla mnie ważne, ale to jakby ja zawsze powtarzam, że to my powinniśmy słuchać młodych, a nie narzucać, co jest najważniejsze. To ja odwrócę to pytanie, przepraszam, ale co dla was jest najważniejsze, bo może na coś ja nie wpadłem.
Tak długoterminowo to myślę, to przynajmniej z mojej perspektywy, to długoterminowo bym powiedział, że mieszkania. Jednak tanie akademiki są ważną sprawą i że warto to kontynuować.
Mieszkania. Okej.
Albo rozpocząć tak naprawdę.
No to się cieszę, że ten pomysł się spodobał.
Ja się zgadzam.
Zgadza się. Okej, no to dobrze.
To akurat.
Bo jest oczywiście mnóstwo rzeczy ważnych dla młodych ludzi, które nie wynikają z jakby programów samorządowych, nie?
Mhm.
Wiemy, ekologia i wszystkie te sprawy, tak, ale też te sprawy ideologiczne, wolność, ekologia, nie wiem, zakładam, że pewnie te wszystkie sprawy tabletki, dzień po i tak dalej.
Komunikacja też jest akurat ważną sprawą. Tak, to przy okazji.
No, myślę, że tutaj młodzi ludzie w większości się zgadzają, że chcą wolności po prostu, chcą móc decydować.
Mhm.
No ale to są sprawy, których raczej samorządu nie dotyczą. Natomiast Z miejskich ok, czyli komunikacja i akademiki.
Myślę, że to jest ważne.
No dobrze.
I teraz w takim razie ostatnie słowa do naszych widzów. Co miałby pan im przekazać?
Ostatnie słowa.
Ostatnie słowa.
Tak szybko minęło.
<laughs> I tutaj może do kamery byśmy prosili w takim razie.
No nic, słuchajcie, jeżeli się zgadzacie z tym, co powiedziałem, z tą wizją, oczywiście nie udało się opowiedzieć o wszystkim, ale jakby ktoś był ciekawy więcej, to na stronie www.miszalski2024.pl można sprawdzić cały program. Przede wszystkim zachęcam Was do tego, żeby pójść na wybory. Daliście radę 15 października i bardzo Wam za to dziękuję, bo to głównie dzięki młodym ludziom, którzy poszli do wyborów, mamy taką rzeczywistość, w której w ogóle samorząd funkcjonuje, nie wypisujemy się z Unii Europejskiej, wracamy do jakichś standardów praworządności. Także chciałbym Was przekonać, żebyście na wybory samorządowe również poszli 7 kwietnia. No a oczywiście, jeżeli stwierdzicie, że to, co powiedziałem, Wam się podoba i się zgadzacie, no to polecam głosowanie na mnie.
Dobrze, no to dziękuję bardzo za
Dziękujemy bardzo.
Dzięki wielkie.
miły wywiad. Dziękuję bardzo.